Witajcie w naszym vlogu Kariera na Maxa. Przygotowaliśmy go specjalnie dla Was, żeby pokazać Wam tajniki naszej codziennej pracy. Dzięki niemu zrealizujecie z nami kilka projektów, zabierzemy Was na różne eventy, pokażemy Wam pracę działów, które na co dzień wspierają apteki franczyzowe Dr.Max, a przede wszystkim poznacie naszych kolegów i nasze koleżanki. Zapraszamy!
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, witajcie w naszym specjalnym odcinku vloga Kariera na Maxa. Dziś przygotowaliśmy go z myślą o Was, o wszystkich aptekarzach zatrudnionych w sieci franczyzowej Dr.Max.
Ponieważ z okazji Waszego bardzo wyjątkowego i szczególnego święta wspólnie z wszystkimi pracownikami centrali przygotowaliśmy specjalne życzenia.
Zobaczcie sami.
Dzień dobry Państwu.
Drodzy aptekarze,
z okazji Waszego święta
chcielibyśmy Wam życzyć
samych miłych,
wiernych i wdzięcznych
oraz uśmiechniętych pacjentów,
ciekawych przypadków klinicznych do rozwiązania,
pełnej dostępności
wszystkich deficytowych leków,
przyjemnych wizyt inspektorów,
fajnego i zgranego zespołu aptecznego,
prawidłowo wystawionych recept,
mniej chemii leków,
a więcej opieki farmaceutycznej.
Dobrego nosa.
Do groźnych interakcji.
Przyjaznych relacji z lekarzami.
Jasnych przepisów prawa.
Dużo miejsca w magazynie.
I terminowych dostaw z hurtowni.
Krótkich i cierpliwych kolejek.
Cierpliwości w poszukiwaniach.
Tego jednego zagubionego opakowania.
Zadowolenia za każdym razem.
Gdy pomożecie pacjentowi.
Systematycznego poszerzania
waszych horyzontów zawodowych.
Bez trudu zdobytych 100 punktów raz na 5 lat.
Poczucie realizacji misji zawodowej.
I żebyście zawsze wiedzieli, co pacjent miał na myśli,
prosząc o te białe tabletki na literę S.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
Dziękujemy, że jesteście z nami.